Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mam dla Was propozycję komputera za około 4000 zł. Nie będę Wam teraz omawiał wszystkich podzespołów po kolei. Stwierdziłem, że będę to robił podczas składania już komputera. Moim zdaniem taka forma jest lepsza, ale sami zresztą napiszcie w komentarzach, czy coś takiego Wam odpowiada. Zaczniemy od płyty głównej oczywiście. Jest to Aorus B450 Pro. Ja tą płytkę u siebie już recenzowałem na kanale, także możecie sobie zerknąć na filmik. Także wyjmę płytę z opakowania, posadzimy na ten procesor, potem pamięci i chłodzenie. Zawsze wolę sobie chłodzenie zmontować poza obudową, bo jest po prostu łatwiej. Teraz nie będę potrzebował całej tej reszty, samą płytę. Także mamy płytkę, zaraz muszę pościągać folię z tych osłon na tylne jej wyjścia. Tutaj będzie taka ciekawostka, bo wiele osób pod tą recenzją, moją recenzją tej płyty pisało, że akurat tam ja podkręcałem procesor ośmiordzeniowy 1700X, że ta sekcja sobie nie daje rady. Natomiast później będę pewnie o tym mówił. Jeżeli dacie powietrzne chłodzenie na procesor, które będzie bezpośrednio na sekcję wiało, to nie powinno być z tym najmniejszego problemu. Teraz tak, przecinamy sobie zabezpieczenie na procesorze. Mamy tutaj wprawdzie w nim boksa, czyli chłodzenie boksowe, ale nie będę go używał, bo będę chciał procesor podkręcić. Wprawdzie ono pewnie dałoby sobie radę z jakimś tam delikatnym OC, no ale proszę bardzo, Ryzen 2600, czyli 6 rdzeni, 12 wątków. Pamiętajcie zawsze o strzałeczce na sokecie, także najpierw trzeba soket odbezpieczyć i później odpowiednio go ułożyć, tak aby nie połamać pinów w procesorze, bo jeszcze może Wam pokażę, o tutaj może do tej kamery, to mamy piny, no. Także nie mamy pinów w sokecie, a mamy piny w procesorze. Upuszczacie, zabezpieczacie i gotowe. Teraz tak, żeby zamontować ferę, muszę zdjąć tutaj te prowadnice. Prowadnice to może złe określenie, ale wiadomo, o co chodzi, czyli te płozy. Także to odkręcamy. I z tego, co się orientuję i co pamiętam, przy montażu fery nie trzeba zdejmować tego oryginalnego backplate'a. Można na nim posadzić chłodzenie, ale głowy nie dam. Tutaj w komplecie jest dołączona pasta. Oczywiście wcześniej musimy sobie wyczyścić jeszcze sam procesor. No, żeby nie był tłusty, tak? No wiadomo, o co chodzi, żeby później ta pasta ładnie się tutaj na nim ułożyła. Także wyjmujemy akcesoria, wyjmujemy chłodzenie. <clears throat> Nie zapomnijmy zerwać folii, jak to niektórzy mają w zwyczaju. To już chyba przejdzie do historii ta cała folia na procesorze. Fera 3 RGB, bo tego nie dodałem. Generalnie można spokojnie dać tutaj sam Ferę 3 bez RGB, będzie 50 zł taniej, jeżeli kogoś światełka nie kręcą. No ale stwierdziłem, że jak mamy 4000 do wydania, to dlaczego nie?
nie pójść w stronę RGB. Ja tylko muszę oblukać, gdzie mamy wejścia do LEDów. Czy nie podłączyć tej fery? No i tak, backplate mi wypadł, ale jaja. Czy nie podłączę po prostu samego podświetlenia sfery nie pod pilota, tutaj tego pilocika, a po prostu pod samą płytę główną. Ale to ogarniemy później. Na razie tym się nie będę przejmował. Teraz tak. Czy mamy coś do wyczyszczenia procka? Alkohol jakiś?
Wódeczkę.
Wódeczkę. Wódeczka ma ten za dużo wody.
Znajdziemy coś.
Znajdziemy coś. Nie pamiętam, które to były śruby, a nie chce mi się sprawdzać w instrukcji. Ale to były chyba te śruby. Właśnie, to te śrubki trzeba użyć, jak chcemy montować w backplate, albo i nie. Tak, dokładnie tak. Także tych śrubek będziemy sobie używali. Oczywiście muszą być dystanse, bo inaczej to byśmy mieli tutaj kuku. Czyli ten backplate sobie odpuszczamy. Ten oryginalny z chłodzenia. Używamy tego wbudowanego na płytę. No i do AMD, do AM4 są te dłuższe płozy, tak, żeby one tutaj pasowały. Troszeczkę się nie przygotowałem, bo zapomniałem o tym alkoholu. Także dobrze wyczyśćmy procka z wszystkich, całego tłuszczu. Zawsze poczekajcie, żeby trochę to odparowało, bo niby... O, widzicie? Teraz jest procesor suchy. Ja zawsze jeszcze robię tak, że po zdjęciu tej folii, pyk, czyszczę też podstawę w chłodzeniu. No bo wiadomo, ta folia jest przyklejona. Także żeby jednak to była czysta powierzchnia, zawsze warto to wyczyścić. Troszeczkę musi przeschnąć. Sorry, że tak latam z jednego miejsca w drugie. Dobra, to zakręcę, bo już mi się kiedyś zdarzyło, że pół butelki mi się wylało na płytę kiedyś. Alkoholu. <laughs> Przewróciłem. Pastę ja akurat nakładam na ziarnko grochu. Wiem, że są przeciwnicy, zwolennicy tej metody. Moim zdaniem jest to... Czy inaczej, każda metoda jest dobra pod warunkiem odpowiedniej, prawidłowej aplikacji. O, tyle powiem. Tylko pamiętajcie, żeby to było ziarnko grochu, a nie ziarnko ryżu. To jest dość duży procesor. Zobaczcie, ja daję tyle, ale pięknie wyszło. I teraz tak, musimy dobrze ustawić ferę. Tak będzie odpowiednio. Lepiej dać ziarnko grochu aniżeli źle, że tak powiem, rozsmarować pastę na procesorze. Nie mogę trafić w dziurkę. Kurde. O, jest, mam. Przykręcamy po przekątnej, tak żeby nie dowalić z jednej strony na maksa, a z drugiej w ogóle. Tak przy okazji, zobaczcie, na płycie już jest backplate, znaczy ten zaślepka tylnych wyjść budowana. Akurat to jest fajna rzecz. Nie trzeba tego osobno wkładać do budowy, także to na propsie.
No i teraz wentylator. Sigma Pro. Troszeczkę kablologii tutaj jest, bo to jest podświetlenie RGB. Pamiątki jeszcze teraz posadzę, zaraz Wam o nich powiem. Są to, już Wam mówię, G-Skill Aegis. Taktowanie 3000 MHz, opóźnienia cel 16, 18, 18. I mam nadzieję, że będą kompatybilne z tą płytą główną. Natomiast z moich doświadczeń wynika, że na płytach już z tymi chipsami B450, mówiąc szczerze, większość pamięci lata bez problemu. Nie ma już takich problemów, bo na 350 czy też X370, no powiem Wam, że nie wszystkie pamięci, nawet dedykowane pod AMD, chcą działać na dużych, znaczy na profilu XMP i teraz tak. Dobra. Czyli drugi, czwarty slot. Musi pyknąć, musi wejść i pamięci zainstalowane. Także teraz już zamontuję płytę do obudowy i resztę rzeczy. Dobra, i obudowa. Signum SG1. Szkoda w sumie, że nie TG, bo mamy ferę z podświetleniem. O, mamy TG. Bo mamy ferę z podświetleniem RGB, także fajnie by wyglądało, ale pod ręką akurat była fera z RGB. Jak mówiłem wcześniej, nie trzeba kupować z tym podświetleniem, będzie o 50 zł taniej. Także obudowa fajnie wentylowana. Też niedawno robiłem jej recenzję u mnie na kanale. Także rozpakujemy sobie ją. Także skrzyneczka kierowana na przepływ powietrza. Mówię, szkoda, że nie ma paneliku z hartowanego szkła, ale jakoś to przeżyjemy. Ok. Teraz zamontuję w niej zasilacz. A dlaczego, zaraz Wam powiem. Zobaczcie. Gdybyśmy zamontowali najpierw płytę, to ciężko będzie nam później przepuścić 2x8 pin, 2x4 pin, sorry. Czyli 8-pinowy przewód przez ten otwór. Dlatego najpierw zamontuję zasilacz, a dopiero później płytę główną. Jak już o zasilaczu mówimy, Silentium PC Vero L2, moc 600 W w zupełności wystarczy do takiego komputera. Nie jest to wprawdzie zasilacz modularny, ale nie ma to większego znaczenia. Certyfikat 80 plus brąz, 3-letnia gwarancja. Teraz muszę się do niego dobrać, żeby go otworzyć. Jak mówię, zamontuję zasilacz, dopiero później zamontuję płytę główną. Natomiast tutaj jeszcze Wam pokażę. Czarne, płaskie kable, także nie będzie problemu z złożeniem ich w tej obudowie. Zresztą na same kable jest około 2 cm, także spoko. Przewody. Zawsze z tymi kablami mam przewody, nie kable.
No i taki myk. <clears throat> Jestem przekonany, że ta ósemka nie przejdzie tutaj tak czy inaczej. Przeszła. Przeszła. Dobra, mamy przeprowadzony przewód. O, proszę, proszę, tutaj to EPS-ik. Teraz możemy montować płytę. Perfect size. Tak w ogóle to napiszcie, czy chcielibyście, żeby zrobić taki kompleksowy poradnik, jak złożyć kompa. Na różnych podstawkach, czyli to nie będzie tylko jak złożyć na Intelu, czy też na AMD, ale generalnie różne tam opcje do wyboru. Moim zdaniem całkiem fajne. Bo mimo że tych poradników na necie jest całkiem sporo, to wiele osób o to pyta. I zaraz przejdziemy do dysków. Uznałem, że w komputerze za około 4000 zł no SSD musi być. Nie ukrywajmy, ale... Znaczy ja sobie nie wyobrażam pracy na komputerze bez dysku SSD. Tyle Wam powiem. Autentycznie dla mnie to jest nie do przyjęcia. A dlaczego teraz podłączam kable SATA sygnałowe? Ponieważ jak zamontuje się kartę, to ciężko później gdzieś tam wepchnąć. Także lepiej podłączyć teraz. Na system, na programy wybrałem Goodram Iridium 240 GB. Spokojnie można poza systemem i programami posadzić sobie jeszcze jedną, dwie swoje gierki jakieś fajne. W te, które najczęściej gracie i uwierzcie mi, też warto, bo dużo szybciej będą się one ładowały. Ten dysk sobie posadzimy na tyle obudowy, czyli dokładnie tutaj. Dlatego lubię proste końcówki w zasilaczach, bo nie ma problemu z montażem dysków SSD na boku. Nie zawsze kątową przedłużkę można podłączyć. A na całą resztę WD Blue 1 TB. I ostatnim elementem, jaki montujemy w komputerze, to karta graficzna Gigabyte WindForce GTX 1660 Ti, czy jak to woli 1660 Ti. Dwa wentylatory 100 mm. Zasilanie 8-pinowe, jak widać, PCI Express, backplate, ale jest to tylko i wyłącznie kwestia estetyczna, bo jest to tworzywo. Czyli tak naprawdę nie odbiera on żadnego ciepła z karty graficznej. No i co? Teraz zamontujemy kartę w obudowie, podłączę przewody i założymy panele boczne. Aha. I pan Black co? Nie odkręcił zawleczki z tyłu, a chciał zamontować kartę graficzną. Taki debeściak. O, teraz mogę montować. Ok, mam nadzieję.
Done.
Jak widzieliście, w każdą praktycznie grę na tym komputerze można pograć sobie na wymaksowanych ustawieniach w rozdzielczości 1080p. Da się również pograć przyzwoicie w 1440p, ale w niektórych grach trzeba będzie troszeczkę zjechać z detali. Co do Metro Exodus, no tutaj trzeba było suwaki ustawić na wysokie. Nie był włączony ray tracing, ponieważ ta karta tej opcji nie wspiera, nie ma rdzeni RT ani rdzeni Tensor odpowiedzialnych za DLSS. Natomiast gdybyście przeoszczędzili troszeczkę na tej konfiguracji, dajmy na to kupili tańszą płytę, powiedzmy Aorus B450 Elite, wrzucili ferę zwykłą bez podświetlenia RGB, czy też zrezygnowali z dysku SSD, czy kupili dysk SSD o mniejszej pojemności, to można pokusić się o kartę RTX 2060. Raz, że będzie wydajniej, a dwa, że jednak macie możliwość włączenia ray tracingu, a w połączeniu z DLSS-em ta wydajność jest naprawdę na całkiem przyzwoitym poziomie. Co do konfiguracji, od razu doradzam Wam, żeby tą obudowę, czyli Silentium PC SG1, zamienić na wersję TG. Raz, że macie panel z hartowanego szkła, a dwa, że wersja TG posiada dodatkowo jeszcze wentylator na przodzie. Tutaj mamy tylko jeden wyciągający ciepłe powietrze z obudowy. Natomiast mimo to temperatury i na procesorze, i na karcie graficznej były bardzo przyzwoite. Na procesorze okolice 60 stopni Celsjusza, na karcie graficznej około 69. Sama karta jest półpasywna, także warto o tym wspomnieć. Podczas siedzenia na pulpicie nie będziecie jej słyszeli. Szkoda troszeczkę, że jest ten backplate plastikowy, tylko i wyłącznie względy estetyczne, no ale tak tutaj producent sobie wymyślił. Także na dzisiaj to byłoby tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Oczywiście napiszcie koniecznie w komentarzu, czy taka forma filmu Wam się podoba, bardziej taka luźna. Jestem ciekawy Waszej opinii. Być może więcej takich filmów będzie na kanał wjeżdżało, także trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć.